I słuchajcie, włączył mi się film. Już nie będę kasował, wrzucę go w dwóch częściach. Yy, jestem obecnie w domu. Druga sprawa, jak yy, postaram się zrobić swój samochód w przyszłym miesiącu, to filmy z dalszych miejsc, co chcę, będą wrzucone. Tylko że no po prostu nie wiem, jak to wyjdzie. Zobaczymy, można powiedzieć, w praniu. Jeden filmik wejdzie na kanał główny, a obecny filmik może na shota. Więc yy, kolejny filmik, co mam, tamten, no to może wejść na yy, shorty albo na kanał. Jeszcze nie wiem, jak to będzie. Dotrę do domu. Yy, z miejsca yy, zaraz zrobię yy, góry, yy, na górze nie będę robił zdjęć. Zrobię takich parę zdjęć. Wrzucę na Facebooka, Instagrama. Tutaj będziecie mieć yy, jak to, jak to wygląda. Więc z góry nie będę wchodził znowu, nie będę y, robił zdjęć, bo nie ma sensu. No takie to jest wyprawa na spontanie. Więc to będzie odcinek w dwóch częściach, nie w jednym. Niestety, no tak mi się stało, że no muszę popatrzeć na telefonie, co, co jest. Bajo.